Dzień dobry, za chwilę będę rozmawiał z ekonomistą profesorem Witoldem Orłowskim, wykładowcą Akademii Finansów i Biznesu Vistula o sytuacji gospodarczej w kraju i perspektywach na nowy rok. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam.
Cały świat po przejściu kolejnych fal pandemii odnotował lekkie zachwiania w gospodarce i pewne tendencje inflacyjne, ale Polska, podobnie jak w liczbie zgonów na COVID-19, bije na tym polu rekordy. Dlaczego tak się dzieje?
No, zależy, czy pan pyta o pandemię, czy pan pyta o inflację. Jeśli chodzi o pandemię, to mamy odpowiedź dość jasną, dlatego że nasz rząd bał się zastosować takie środki, które były niezbędne do tego, żeby pandemię szybciej zdusić. Znaczy w szczególności chodzi o śmiertelność, nie o nawet ilość osób zapadających, tylko o śmiertelność. Jest już dowiedzione, że niższa śmiertelność jest w przypadku wyższego poziomu zaszczepienia. No jak wiadomo, nasz rząd na tyle się bał antyszczepionkowców, że nie zdecydował się na żadne działania, które by promowały naprawdę intensywny sposób szczepienia. No i w efekcie tego mamy prawdopodobnie będziemy mieli te kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy zgonów więcej niż było to niezbędne, więc to jest dość oczywiste. Natomiast jeśli chodzi o gospodarkę z kolei, o inflację dokładnie, to sprawa wygląda nieco inaczej. Mianowicie tutaj na siebie się nałożyły efekty pandemii i efekty inflacyjne wynikające z polityki prowadzonej od wielu lat, jeszcze przed pandemią. Ja jeszcze przed pandemią ostrzegałem przed tym, że nadciąga inflacja, przed efektami tej polityki. Pandemia w ten sposób to wszystko przymroziła na jakiś czas, bo ceny ropy wszędzie na świecie spadły. W związku z tym inflacja w Polsce pozornie w zeszłym roku wyglądała na dość stabilną 3%. Wtedy reszta świata miała deflację, my mieliśmy 3% inflacji. No ale to było tylko do czasu, aż ceny ropy nie wróciły do normalnego poziomu. Także mamy oczywiście ten efekt zewnętrzny, mamy efekt deflacji, mamy efekt pandemii, który i gospodarczy, i inflacyjny, cenowy i tak dalej, nakładający się na efekty polityki prowadzonej u nas od lat. Efekty tak czy owak musiały prędzej czy później nadejść.
Jak wynika ze wstępnych szacunków GUS, inflacja w Polsce w listopadzie wzrosła rok do roku o 7,7% i bije kolejny rekord po roku 2000. Czego w takiej sytuacji możemy spodziewać się po nowym roku?
Znaczy od razu to już nie są wstępne dane, to są dane te już pełne GUS-u w tej chwili 7,8%.
Oczywiście w tej chwili będziemy mieli, znaczy w grudniu inflacja jeszcze nam wzrośnie prawdopodobnie, chociaż zaczyna już obowiązywać tarcza tak zwana antyinflacyjna i ceny paliw na jakiś czas się mogą trochę obniżyć. Potem to pytanie jest troszkę, co będzie z inflacją światową, dlatego że jeśli po tych 3 czy 4 czy 5 miesiącach, na które mamy obniżone ceny, na przykład paliw, no to na 5 miesięcy obniżone przez rząd podatki. Jeśli w tym czasie rzeczywiście na świecie nastąpi jakieś uspokojenie tego ruchu cen, no to na jakiś czas będziemy mieli oddech, to inflacja nie wzrośnie z powrotem do tam 9%, tylko ustabilizuje się na poziomie jakichś, nie wiem, 5, 6, 7%. To zależy jeszcze, jak będą wyglądały te wskaźniki. Natomiast chcę zwrócić uwagę, że problem właśnie polega na tym, że ta inflacja nie wróci wcale, nie spadnie do poziomu 3%, ani tak tylko Narodowy Bank Polski twierdzi. Natomiast wszyscy obserwatorzy mówią, że nic podobnego. Inflacja się ukształtuje już na poziomie wysokim, znacznie wyższym niż taki, który się uważa za bezpieczny dla gospodarki i sama z siebie nie będzie wcale spadać dalej. Raczej będziemy mieli do czynienia z taką chroniczną, trudną do zwalczenia inflacją, która coraz większym problemem dla nas wszystkich będzie. Bo jak powiedziałem, wtedy przestaną już działać te jednorazowe efekty związane z pandemią, a wtedy po prostu w pełni się ujawni to, gdzie polska gospodarka teraz się znajduje, czyli na ścieżce określanej mianem stagflacyjnej, czyli dość powolnego wzrostu po okresie odbicia pandemicznego, spowalniającego wzrostu gospodarczego i takiej chronicznie utrzymującej się zbyt wysokiej inflacji.
A jeżeli chodzi o inflację, kiedy Pana zdaniem inflacja może dojść do takiego poziomu, że kolejne tarcze inflacyjne antyinflacyjne mogą nie wystarczać i rząd będzie musiał naprawdę coś zrobić, żeby z tym problemem się uporać?
Właśnie to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że dobre pytanie to jest takie, na które trudno znaleźć odpowiedź. Trzeba pamiętać, że to, do jakiego poziomu wzrośnie inflacja, zależy od wielu czynników, których dzisiaj nie znamy. No, to jest rzeczywiście losowa rzecz, znaczy losowa w sensie niezależna od nas, czy to silnie wzrosną ceny paliw na świecie dalej, czy zaczną spadać. Ale zależy również od tego, co zrobi Narodowy Bank Polski. Przecież nie jesteśmy skazani, przecież w końcu bank ma narzędzia, za pomocą których może walczyć z inflacją. Przede wszystkim odbudowując swoje zaufanie, które powinniśmy mieć do polityki pieniężnej. No więc wiele zależy od tego, jak się zachowa, jak będzie się umiał zachować nasz bank centralny w najbliższych miesiącach, na ile zdoła przekonać nas wszystkich, że rzeczywiście jest gotów walczyć z inflacją, a na ile to alternatywa, na ile będziemy uznawać, że będzie robić to, co rząd mu każe, żeby rządowi było wygodniej sprzedawać obligacje.
A jeżeli chodzi o tarcze antyinflacyjne, o których wspomniałem, a które rząd zapowiada, żeby je wcielić w życie, jakie mogą być konsekwencje gospodarcze takich działań?
No więc ja tutaj za każdym razem pytany o to zwracam uwagę na jedną rzecz, no, na takie czysto intuicyjne rozumienie tego, które chyba każdy zrozumie. Przecież każdy, kto oglądał, nie wiem, na filmie pojedynek rycerzy, no to wie, że za pomocą tarczy to się tylko w jakiś tam sposób przez jakiś czas broni przed uderzeniami. Natomiast jak się chce wygrać pojedynek, to trzeba użyć miecza. Czyli krótko mówiąc, nie wystarczy się osłaniać przed efektami inflacji, trzeba z inflacją walczyć. I zarówno rząd, jak bank centralny, powiedzmy wspólnie współdziałając, mają narzędzia do tej walki. Natomiast tak długo, jak długo cała to oprzyrządowanie ogranicza się wyłącznie do używania tarczy i mówienia, jesteśmy przekonani, że inflacja sama spadnie i że osłonimy się przed tą tarczą przez 3 miesiące czy 5 miesięcy, a później inflacja sama spadnie, no to oczywiście od tego inflacja wcale nie spadnie. Także jest tutaj oczywiście problem związany z zaufaniem do polityki pieniężnej, zaufaniem do polityki w ogóle finansowej państwa. Problem coraz większy, który no, jeśli nie będzie odpowiednio rozwiązany, jeśli bank centralny i rząd nie będą potrafiły przekonać nas, choćby pokazując swój plan walki z inflacją, jeśli nie będą potrafiły przekonać nas, że rzeczywiście są gotowe i że będą umiały z inflacją walczyć, no to w którymś momencie tarcza z całą pewnością nie wystarczy. Czy nie wystarczy już za 3 miesiące, czy nie wystarczy za rok, no to trudno jest w tym momencie wróżyć, bo powiedziałem, tu jest zbyt wiele niewiadomych i zbyt mało wiemy o tym, co będzie miał zamiar zrobić bank centralny na przykład. Także musimy tutaj poczekać. Co powinien robić bank centralny, to ekonomiści raczej wiedzą, natomiast co będzie robić w rzeczywistości, no to zobaczymy.
Rada Polityki Pieniężnej w grudniu po raz trzeci podniosła stopy procentowe. Czy takie działania w tym momencie wystarczą do wyhamowania inflacji i co należałoby zrobić, żeby rzeczywiście ją zdusić?
Znaczy, to jest tak, że oczywiście to każdy pewnie wie, że główne narzędzie, za pomocą którego bank centralny walczy z inflacją, to są stopy, podwyżki stóp procentowych. Choć proszę pamiętać, że to, na ile skuteczne jest to narzędzie, to właśnie zależy od tego, na ile wiarygodna jest polityka banku centralnego. Nasze stopy procentowe są w końcu przecież cały czas o ładnych kilka procent niższe od stopy inflacji, tak? Czyli mamy realnie ujemne stopy procentowe cały czas. To zniechęca ludzi do oszczędzania, to powoduje, że ludzie zamiast oszczędzać są gotowi więcej wydawać, szybciej kupować. No, skoro idą i szybciej kupują, szybciej wydają, no to oczywiście to wzmaga presję inflacyjną na rynku, no bo wiadomo, że przecież ona właśnie zależy od tego, jak dużo ludzie w sklepach wydają pieniędzy. Więc jak się nie umie uspokoić tych oczekiwań i przekonać ludzi, że no może nie ma sensu tak na siłę wydawać, że rząd, bank centralny nie dopuści do wysokiej inflacji, że będzie z nią walczył, no to w tym momencie to są te sposoby, za pomocą których się doprowadza do poprawy sytuacji. Jeszcze raz powtarzam, te stopy procentowe, one są narzędziem oczywiście, ale one są raczej takim narzędziem, które ma nas przekonać, że bank będzie działać, niż dosłownie zdusić inflację. Zduszenie inflacji samymi stopami procentowymi jest niesłychanie kosztowne i lepiej, jeśli można tego uniknąć, to lepiej unikać, dlatego że bank centralny powinien raczej starać się no właśnie takimi wiarygodnymi swoimi projekcjami, swoimi zapowiedziami, tym raczej powinien starać się uspokajać sytuację, a nie samym drastycznym podnoszeniem stóp. Podnoszenie stóp to jest sytuacja, kiedy no już nic innego ludzie nie wierzą i po prostu trzeba im pokazać już, że bank centralny jest gotów na wszystko, żeby nie dopuścić do inflacji, no bo innego wyjścia nie ma. Natomiast my mamy oczywiście w tej chwili sytuację, w której no, bank centralny musi coś zrobić, musi w jakiś sposób spróbować odzyskać swoją, powiedzmy, zaufanie, nazwijmy to, które zostało poważnie nadszarpnięte przez okres bardzo długi, którym już nie chodzi mi o to, że stopy nie były podnoszone, ale co ważniejsze, byliśmy informowani przez bank centralny właśnie prawie że otwartym tekstem, że banku centralnego w ogóle nie obchodzi, jaka będzie inflacja w Polsce, bo jego zadaniem jest pomaganie rządowi, a nie walka z inflacją. To jest sprzeczne oczywiście z wszelkimi zasadami, to jest sprzeczne z konstytucją, która jasno mówi, czym się powinien zajmować bank centralny w Polsce. No ale tak to wyglądało. No więc jest najwyższa pora, żeby to o 180 stopni to zachowanie zmienić, no bo z całą pewnością to jest właśnie taki przekaz, takie zachowanie, które utwierdza wszystkich w przekonaniu, że no jest się czego bać. Bank centralny nie będzie umiał, nie będzie chciał skutecznie walczyć z inflacją, no a skoro nie będzie umiał skutecznie walczyć z inflacją, to ta inflacja będzie wzrastała. I na tym w gruncie rzeczy polega istota problemu w tej chwili, a nie na samym... No ja wiem, że jest wielu komentatorów, ekonomistów, którzy to wszystko sprowadzają do tego, że to trzeba podnieść stopy procentowe. Nie. Przede wszystkim trzeba pokazać, że się serio traktuje swoje zadanie, że ma się jakiś plan. Czy stopy należy podnosić natychmiast, czy nie, to rzecz jest bardzo do dyskusji, dlatego że rzeczywiście gospodarka jest no, troszkę wbrew temu, co wbrew propagandzie, którą rząd uprawia. Gospodarka jest w stanie nieszczególnym w tej chwili. Ten wzrost gospodarczy wygląda bardzo, bardzo tak wątło i powiedziałbym bardzo duże jest ryzyko, że ten wzrost nam może wyhamować, zwłaszcza biorąc pod uwagę te obecne historie, które doprowadziły do opóźnienia w napływie unijnych pieniędzy, które mogłyby bardzo oczywiście pomóc w utrzymaniu wzrostu gospodarczego w Polsce. Także z tego punktu widzenia jakieś bardzo gwałtowne podnoszenie stóp procentowych oczywiście nie jest wskazane. Natomiast no, może dojść do sytuacji, w której innego wyjścia po prostu nie będzie, no bo jak już nie ufamy bankowi centralnemu, to on nie ma innego wyjścia wtedy, niż tylko tak podnosić stopy procentowe, żebyśmy po prostu oduczyli się robienia zakupów, patrząc na puste kieszenie. To jest najgorszy sposób walki z inflacją i mam nadzieję, że nasz bank centralny będzie umiał poszukać innego sposobu, właśnie takiego bardziej polegającego na odbudowie zaufania do swoich działań, a nie na po prostu duszeniu gospodarki wysokimi stopami procentowymi, co byłoby dzisiaj bardzo, bardzo niekorzystne, ale może nie być innego wyjścia.
Wspomniał Pan o pieniądzach europejskich. Mianowicie panaceum na problemy gospodarcze naszego kraju miał być Europejski Fundusz Odbudowy, z którego miały popłynąć miliardy na Polski Ład. Tymczasem instytucje europejskie zablokowały pieniądze dla Polski. Jak Pan ocenia szanse na to, że Polska dostanie je w przyszłym roku?
Ja nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. No przecież jest oczywisty sposób. Komisja Europejska przy poparciu już krajów, większości krajów, powiedziała, jakie są warunki odblokowania tych pieniędzy. Polski rząd je zna, więc pytanie jest oczywiście, czy się zdecyduje te warunki spełnić, czy nie. No tutaj ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, jakie są szanse, czy jakie są perspektywy tego, bo to wie tylko polski rząd, a ściślej rządząca koalicja, która wie, czy jest w stanie dojść do jakiegoś porozumienia, które odblokowałoby te środki, czy nie. No więc tutaj pytanie jest raczej do politologa, a nie do mnie, jakie są szanse odblokowania. Wiadomo dokładnie, co musi być zrobione po to, żeby te pieniądze zostały odblokowane. No wiadomo, że one czekają i one są właściwie do wzięcia prawie że z dnia na dzień, jeśli tylko by doszła do porozumienia, nasz rząd doszedł do porozumienia z Komisją Europejską. No więc to trzeba pytać naszego rządu, jakie są szanse, żeby się zgodził, no bo wbrew czasem powtarzanym ze strony naszego rządu zapowiedziom, no tutaj nie ma nic do negocjowania, tutaj są ustalone warunki, na które zresztą nasz rząd faktycznie się zgodził już kiedyś, tylko teraz troszeczkę udaje, że nie. To troszkę na zasadzie, że no dobrze, jedni politycy rządu się zgodzili, inni nie, no więc rzeczywiście tutaj jest jakiś rodzaj klinczu, ale wewnątrz obozu rządzącego, ale to od niego zależy, czy pieniądze będą uruchomione, czy nie. To zresztą nie są pieniądze na Polski Ład. Polski Ład to nie jest w ogóle program ożywienia gospodarki. Polski Ład to jest tylko program zmiany dystrybucji dochodów w Polsce, czyli żeby biedniejsi dostali więcej, a bogatsi zapłacili wyższy podatek. To Polski Ład się do tego tak naprawdę ogranicza. Programem rozruszania gospodarki miało być właśnie to, co premier w swoim czasie reklamował jako 770 miliardów złotych. Co prawda trzeba się było bardzo wczytać w tę tablicę, żeby znaleźć tam drobniutkim maczkiem informację, że chodzi o pieniądze głównie właśnie z budżetu Unii Europejskiej. No ale to nie zmienia faktu, że znaczy ci, co patrzyli na to, no to wiedzą, że chodziło o pieniądze z budżetu Unii Europejskiej. I te pieniądze, no wtedy no wystarczy posłuchać, jak pan premier zachwalał, że to jest szansa na odbudowę gospodarki po COVID. No dzisiaj ta szansa, powiedzmy, że nie jest wykorzystywana. Jakie są szanse wykorzystania tej szansy, no to dopiero zobaczymy, bo jak mówiłem, to jest całkowicie w rękach naszego rządu. Jeśli nie zdecyduje się szukać porozumienia, no to prawdopodobnie te pieniądze nie będą jeszcze
Czy pana zdaniem poradzimy sobie z wyjściem z kryzysu po pandemii bez miliardów z planu odbudowy? I jeżeli byśmy...
Problem jest trochę inny.
Jeszcze drugie pytanie, jeżeli byśmy tych pieniędzy nie dostali, co czeka polską gospodarkę bez europejskich funduszy?
Nie, to ja myślę, że europejskie fundusze nie są tutaj kluczową rzeczą rzeczywiście. My mamy większy problem zupełnie inny. On nie jest ograniczony wcale do funduszy europejskich. Otóż mamy od już przed pandemią osiągnęliśmy najniższą stopę inwestycji, czyli udział inwestycji w dochodzie narodowym od 30 lat. To oznacza, że gospodarka polska po prostu przestała w odpowiednim tempie inwestować, nie odtwarza się, nie buduje się nowoczesnego majątku produkcyjnego w tempie, które pozwoliłoby kontynuować rozwój. I mamy potężny problem i potężne ryzyko, że nasz rozwój po prostu ulegnie trwałemu spowolnieniu. Nie z powodu jednorazowych decyzji dotyczących funduszy europejskich, tylko z powodu po prostu niedostatecznych inwestycji, niedostatecznego tempa modernizacji gospodarki, wymiany maszyn na nowocześniejsze itd., itd. Tutaj trzeba powiedzieć, że akurat pieniądze z funduszu unijnego były o tyle bardzo cenne, że one były właśnie skierowane wyraźnie na modernizację gospodarki. One nie były skierowane, wbrew temu, co pan powiedział, na Polski Ład, czyli na transfery socjalne, ani zwiększone, ani tego typu działania. One były skierowane bardzo wyraźnie na podwyższenie zdolności polskiej gospodarki do wzrostu, do szybkiego rozwoju, do dostosowywania się do zmian klimatycznych, do polityki energetycznej itd., itd., do digitalizacji. No więc mamy oczywiście potężny problem w tym momencie wynikający z faktu, że te pieniądze są nam nie tylko potrzebne, żeby akurat skończyć, czy żeby wyjść z kryzysu pokowidowego, ale one przede wszystkim są potrzebne dlatego, że nasza gospodarka gdzieś jest w tej chwili już na skraju wyhamowania swojego rozwoju i te pieniądze, jak zresztą bardzo słusznie zauważał pan premier właśnie wtedy, kiedy pokazywał te tablice z miliardami, nie Polskiego Ładu, tylko z miliardami, które mają rozruszać gospodarkę, no te pieniądze są niesłychanie nam potrzebne, po to, bo inaczej gospodarka nam zacznie coraz bardziej wyhamowywać i w końcu niewykluczone, że stanie w miejscu. Także tutaj nie chodzi tylko o samo wyjście z pandemii, o uniknięcie. Tak się złożyło z naszego punktu widzenia, że myśmy wcale w końcu tej pandemii aż tak mocno nie odczuli jak inne kraje i w związku z tym tak naprawdę dla nas samo wyjście z pandemii nie jest tutaj najważniejszym, największym wyzwaniem i problemem. No, największym wyzwaniem i problemem jest dynamizowanie gospodarki, a przede wszystkim zdynamizowanie inwestycji. Inwestycje cały czas po trzecim kwartale były zdecydowanie poniżej poziomu przedkryzysowego, a przypominam, że poziom w roku przedkryzysowym były na najniższym poziomie w relacji do PKB no właściwie od czasu, jak mamy gospodarkę rynkową w Polsce, czyli od początku lat 90. No i to jest ta istota problemu.
A spytałbym się też pana o zmiany podatkowe, które wchodzą po nowym roku. Przewidują one między innymi podwyżki podatków dla lepiej zarabiających i podniesienie składki zdrowotnej, której nie będzie można już odliczyć od podatku. Jakie będą konsekwencje takiej zmiany przepisów podatkowych?
To znaczy, to jest tak, że ja to też trzeba bardzo wyraźnie. No oczywiście, że zawsze w społeczeństwie będą ci, którzy na tym tracą, i ci, którzy zyskują, i ci, co tracą, mają prawo być niezadowoleni z tego. Z drugiej strony powiedziałbym, że jest absolutnie prawem rządu, który wygrał wybory, powiedzieć, nasi wyborcy chcą, żeby podwyższyć podatki dla zamożniejszych, to to robimy i no, tak zmieniamy w ten sposób dystrybucję dochodów w gospodarce. To jest prawo tych, którzy wygrali wybory. Jak się nie podoba komuś, no to proszę bardzo, wolna droga, należy wygrać wybory i wtedy będzie inna polityka realizowana. Natomiast problem, o którym można powiedzieć, jest to, że pewnie ta zmiana dochodów w tym momencie, zmiana dystrybucji dochodów jest robiona w najgorszym momencie, jaki można sobie na to wyobrazić z punktu widzenia ekonomii.
Dlaczego?
Dlatego, że generalnie to każdy ekonomista wie o tym, że ludzie ubożsi mają, znaczy ludzie zamożniejsi mają wyższą skłonność do oszczędzania, ludzie ubożsi mają niższą skłonność do oszczędzania, albo w ogóle nie oszczędzają dodatkowych pieniędzy, tylko wydają je. To jest dość oczywiste, no bo człowiek ubogi no przede wszystkim marzy o zwiększeniu konsumpcji i trudno się temu dziwić oczywiście. Otóż nasza inflacja w tej chwili, pozwolę, że dokończę, jest właśnie spowodowana nadmiarem pieniędzy w stosunku do ilości towarów, których nie udało się tej podażowej strony gospodarki ożywić, więc mamy tego typu problem. No, zwiększenie opodatkowania osób zamożniejszych, obniżenie osób biedniejszych spowoduje właśnie, że popyt ten w sklepach konsumpcyjny jeszcze bardziej się zwiększy, a w sytuacji grożącej inflacją, no to jest właśnie to, co inflację będzie przyspieszało. I dlatego mówię, że jest to najgorszy moment na wprowadzenie, a nie podważam, znaczy to mówię, rządzący mają prawo tego typu politykę prowadzić, jeśli uważają za słuszną, natomiast moment jest wybrany najgorszy, bo moment właśnie, kiedy gospodarka gdzieś jest na skraju spowolnienia i stoczenia się do stagflacji, no i w tym momencie wzmacnianie tych zjawisk inflacyjnych, a osłabianie zjawisk prowzrostowych, no jest najbardziej ryzykownym działaniem, jakie można prowadzić. W innej sytuacji oczywiście no, pada pytanie, dlaczego rząd nie zrobił tego manewru przez ileś tam lat, kiedy rządził i kiedy sytuacja gospodarcza zdecydowanie bardziej pozwalała na to. Wtedy to nie było zrobione, dzisiaj jest robione, mimo że dzisiaj wiąże się to już bardzo poważnym ryzykiem.
Zadałbym takie pytanie. Polski Ład, inflacja, podwyżki w podatkach i brak pieniędzy z Europejskiego Planu Odbudowy. Co Pana zdaniem czeka nas w przyszłym roku pod względem gospodarczym? Czy rządzącym uda się zatrzymać inflację, a może pojawiają się inne zjawiska w gospodarce, które staną się problemem dla rządzących?
Czy jeśli chodzi o inflację, to ja się obawiam, że może być jeszcze gorzej. Znaczy nie musi, no bo to, jak powiedziałem, zależy od wielu czynników, które dzisiaj są trudne do przewidzenia. Jak mówię, spadną ceny na świecie ropy, no, ale to może się zdarzyć, a mimo to może na przykład ulec osłabieniu złoty, no bo w końcu troszkę balansujemy na skraju tego. Jeśli to się stanie, no to wtedy nie pomoże nawet obniżenie cen paliw na świecie i inflacja i tak nam może się zwiększyć. No mówię, jesteśmy w dość ryzykownej sytuacji niepewnej. Czy wzrośnie inflacja? Czy utrzyma się na poziomie takim podwyższonym? Ja raczej uważam, że większe jest prawdopodobieństwo, że utrzyma się na tym podwyższonym poziomie, nie że wzrośnie, no ale powtarzam, wystarczy jakieś wahnięcie bądź polskie, bądź na świecie, które spowoduje osłabienie znaczne złotego i możemy mieć momentalnie inflację znacznie wyższą niż dzisiaj. Wtedy możemy mieć rzeczywiście potężny, potężny problem. Także sprawy inflacji, jak powiedziałem, są właściwie bardzo trudne do prognozowania w tej chwili. No, gdybyśmy jeszcze wiedzieli, co ma zamiar zrobić bank centralny, no to byłoby troszkę łatwiej, no ale tutaj, jak już tłumaczyłem, nie wiemy tak naprawdę, co będzie robić. Będzie zresztą nowa Rada Polityki Pieniężnej, zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Natomiast jeśli chodzi o wzrost gospodarczy, no to myślę, że on będzie się, no, po tej pandemii, no będzie jakieś stale odbudowywanie, jeśli nie będzie kolejnej fali oczywiście pandemii, aktywności gospodarczej, ale obawiam się, że ono będzie coraz słabsze w Polsce, czyli nie będzie już tego dynamicznego odbicia, które mogłoby być i które właśnie nam się trochę by należało. No oczywiście, jeśli przyjdą unijne pieniądze znowuż, no to sytuacja może ulec poprawie, dlatego że one same z siebie dodadzą tam 1 czy 2 punkty procentowe do tempa wzrostu gospodarczego i z 3 nam się zrobi 5. Jeśli tych pieniędzy nie będzie, no to takie tempo wzrostu 3% po spadku tym pandemicznym, no to nie wyglądałoby specjalnie, specjalnie imponująco i byłoby raczej sygnałem, że gospodarka idzie w stronę kłopotów coraz większych.
Zjednoczona Prawica kiedyś straci władzę. Co Pana zdaniem trzeba będzie zrobić, żeby Polska wyszła z kryzysu?
Nie, no, wie pan, to chyba znowu pytanie jest do politologa, no bo cóż, straci, nie straci, no nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, nie wiem.
Czy straci, kiedy straci, więc myślę, że to jest pytanie, którego ekonomiście nie należy zadawać. Ja mogę powiedzieć, co powinien zrobić na przykład, co powinien robić na przykład Narodowy Bank Polski, niezależnie od tego, czy Zjednoczona Prawica straci władzę, czy nie. Jeśli miałby działać w sposób prawidłowy, no to musi zacząć serio traktować swoje konstytucyjne zobowiązanie do zwalczania inflacji. Natomiast tu nie ma takiej prostej odpowiedzi, że ma natychmiast podnieść stopy albo nie. No to jest pierwsza rzecz. Wszem i wobec w przekonujący sposób ogłosić, że wie, na czym polega jego zadanie. I to się może zdarzyć niezależnie od tego, czy będzie rządzić Zjednoczona Prawica nadal, czy nie będzie rządzić Zjednoczona Prawica. Podobnie jeśli chodzi o relacje z Unią Europejską, no nie mam wątpliwości dla poprawy sytuacji gospodarczej Polski, klimatu inwestycyjnego niezbędne jest dojście do porozumienia z instytucjami unijnymi. I znowuż może Zjednoczona Prawica, może ktoś inny. To nie jest rzecz, która jest wyobrażalna jedynie w sytuacji zmiany rządu. Mogę sobie wyobrazić, że rząd pójdzie po rozum do głowy i jednak zdecyduje się na szukanie porozumienia z instytucjami europejskimi, a nie na walkę z nimi. Więc proszę mnie nie pytać o to, co będzie, jakby się rząd zmienił, bo myślę, że mamy innego rodzaju jednak problem do analizowania, jak teraz może się zmienić polityka gospodarcza w najbliższych miesiącach czy kwartałach.
A na sam jeszcze koniec bym zadał takie pytanie, jak wpływ na polską gospodarkę może wywrzeć przyjęta dzisiaj właśnie 17 grudnia przez Sejm ustawa Lex TVN?
Wszyscy, którzy to obserwują, uważają, że jest lekkim szaleństwem w kraju, któremu zależy na utrzymaniu jak najlepszego wizerunku inwestycyjnego, zwłaszcza, jak powiedziałem, w sytuacji, kiedy mamy rosnące problemy z rozwojem gospodarczym, będziemy mieli rosnące problemy, no to wydawałoby się, że powinno się szukać maksymalnie poprawy wizerunku inwestycyjnego. To jest działanie, które ewidentnie pogorszy wizerunek inwestycyjny Polski. No więc to jak to bezpośrednio wpłynie, zobaczymy, ale na pewno jedno z, jak pan pamięta, mówiłem, że to pytano o to, co można by było, co może się zdarzyć, tak dalej. Mówiłem, że niezależnie od tego, kto rządzi, to rządowi każdemu zalecałbym poprawę klimatu inwestycyjnego. No więc to akurat jest ewidentnie pogorszenie, a nie poprawa klimatu inwestycyjnego.
Bardzo dziękuję za rozmowę.